It is an army bred for a single purpose: to destroy the world of men.
Hej, siemano, witam was z tej strony Divioner, to jest Władca Pierścieni Bitwa Śródziemie dwa. Kontynuujemy naszą rozgrywkę Mordorem, jest to drugi odcinek. E, gramy kontra ludzie. Mm, ludzie tutaj za bardzo się rozpanoszyli, jak widzę. E, jest to poziom trudny, ale tutaj, mm, jak e, wspominałem e, wcześniej, jest to znac-, znacznie trudniejszy niż zwykły trudny. O kurczę. Okej, już jest wszystko w porządku. Strzał Wesengera i idź gonić te e, katapulty.
Troll is armored up. That's it. Take it out.
O, król Nazguli przybył. Jest dobrze. Król Nazguli będzie tutaj korbił e, te katapulty, które nas tutaj bardzo denerwują, a to bardzo. Nam się robią orki.
The attack troll is ready.
Tutaj zbieramy sobie do Balroga i następnie go użyjemy. Będziemy... O kurde, i będziemy tutaj e, próbowali już rozwalić tych ludzi w, ty w tym odcinku. Kurczę, zginął mój bohater. Tych Hitlienów. O fuck. Szybko. Oho, ho.
The attack troll is armored up.
Szybko uciekaj stąd. Fuck, zginął mi. Kiepsko mi się to widzi. Łucznicy, szybko.
They're attacking. The lumber mills are being attacked.
No, szybko z powrotem budujemy tych bohaterów. O nas, u nas stać po prostu. Ty właśnie tutaj coś chyba nie mamy. A nie mamy, kurde.
The attack troll is ready.
Dobra, to buduj tych. Warsztat też mamy, wszystko mamy chyba. To zbudujemy sobie jeszcze jedną klatkę trolli.
Make yourself useful.
Szybko! Gonić ich. To jest ten Grond. Czyli wiem, co to już jest z filmu. To jest taki wielka, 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 wielki trebusz. Jeszcze wielki taran.
Kurde. Te katapulty są wkurzające bardzo. A, przywołali sobie jeszcze coś. A, ryknął Boromir, nie, albo Tolen. Okej, jest nasz ten, y, show Berserkera. Idź na Theodena i okaleczające uderzenie. Zastosujemy tutaj i będzie, będzie to jego koniec. Tak, koniec. Na dziesiątym poziomie już przywoływałem tych, yy, przywołałem tego trolla jaskiniowego górskiego. Yy, górski troll, ten taki yy, z goblinów. Tak, może w następnych częściach zagramy sobie goblinami. Coś mi się tak czuję.
Easterlings are here!
Tutaj musimy szybko jakoś... Yy... O, w mordę. Szybko musimy tutaj jakoś się szale nasze mm, przeważyć. Więc gońcie. O, król Nazguli, idziesz tam, lecisz. Yy. Tutaj szybko się rozstawiamy.
The Easterlings are here! Come, Easterlings! Spears up! Watch this
Król Nazguli poleci tam i yy, weźmiemy, użyjemy różnych yy, mocnych rzeczy.
It's them! They're attacking!
Fuck.
They're ransacking the builder cart! Get another builder out here!
Fuck. Lecimy do ich bazy. O, już jest ich baza. Tak więc tutaj rąbiemy deszcz meteorytów. Już mi się deczko przycięło. Król Nazguli, wracasz. Dobra, rozwal to. Będziemy rozwalać im budynki, które dają armię.
The Corsairs are here!
Dobra. Wziej ogniem.
We've been waiting on you, archers!
To są Rohirrimowie już. Szybko tych Rohirrimów tutaj rozwalać, to już mi się buduje. Dobra, Barlogiem tu operujemy w dalszym ciągu. Dobra, niech on rozwali tych piechotę.
They're attacking our resources! The attack troll is ready!
Kurczę.
We've been waiting on you, archers! Leader of the race is actually dead.
Dobra.
We must push to the west.
To jakoś nam się pomału udaje.
Get your knives ready. It's them! They're attacking!
Odpychamy troszeczkę tutaj. Fuck.
Rozwal tych z katapultami, okej. Twierdzy to raczej nie zniszczymy. Później Elgioru może, bo spalimy ich tutaj. O kurczę, czasu pozostało zbyt mało. Jeszcze niech tylko uderzy w to gówno. Fuck, nie zdążył.
Be ready.
A te katapulty to co? One jakoś tak... Faramir jest tutaj, okaleczający strzał. Siap.
The enemy!
No i się rozdupczać szybko. Bestie, bestie. A kurczę, nie mamy czegoś tam. Hajsu nie mamy. Tutaj strzela gówno. O, już mamy tego górski jaskiniowy troll.
Attacking us! We've expanded the troll cave!
Wiecie co? Spróbujemy ich zaatakować. Tym, co mamy. Mm, ty musisz ten tartak tu strzelić.
Get up, you sacks of large!
Bo nam rozwalili. Albo mumakile. Może uda nam się jakoś mumakilami zajść ich. Okej, król Nazgul jest, czyli idziemy razem.
Be ready.
Niech rozdupcza, kurde, ginie.
Listen up, archers.
O fuck, duchy. Super.
Scum!
Ich się nie da zabić. Srebrnokoltne atakują jeszcze tylko.
There it goes!
Te, te, te duchy.
You wanted this! Let's get it moving!
Tak to to nic im nie daje rady. Tymi trollami uciekamy. Nie, ty to nie ląduj, bo cię zaraz skroją. O fuck. Fuck, Faramir nas urżnął.
They're attacking the slaughterhouse!
No teraz to się zesrać możemy.
Ready your arrows!
Ile ich tam jeszcze zostało? Jeszcze trochę.
Defend the camp!
Okej, tych trolli trochę więcej. Dobra, już nie ma tych. Nie ma już e, duchów, ale za to tymi swoimi resztkami przyszli, a my nie mamy nic. Wiecie co? Zbuduję sobie tego tych bohaterów dwóch.
They're attacking our resources. The attack troll is ready.
Dawać tego trolla. Fuck. Faramir w, mi w niego strzela.
These.
To by, byłby spam tymi gównami małymi.
I know, I know.
Chwilunia. Może tak... Hmm, uda nam się tutaj przejść i taki mały spamik zrobimy.
Make yourself useful.
To ta nasza strzała pada. Dobra, idź, rozwalaj. Ale dupa! Przegrałem to. Trochę źle to rozegrałem. E, dziesięć minut wcześniej yy, udało mi się ten, ich pognać stąd. Tak więc wiecie co, wczytam sobie jeszcze raz tutaj tę rozgrywkę i może jakoś uda się inaczej to mm, rozwinąć. Bo jak nie, to będziemy musieli się pogodzić z porażką. Poziom trudny. Atakuje od początku. Brutalny. Troszeczkę się wstrzymuje w bazie i uderza z siłą taką, że jest naprawdę słabo. Więc strzał berserkera. Tak, mamy tutaj trochę hajsu. Się trolle robią. Czekamy na bestię.
We've been waiting on you, archers. The attack troll is armored up.
Bestiami będzie szybciej. O, Haradrimów jeszcze mamy. Dobra, uciekajcie. Eee. Okaleczający cios. O, fuck.
What's this one?
Mm, kurde. O, trolle są. Szybko niech tutaj te trolle atakują. O, bo na, a nawet trzy. Tak szybko tego gościa rozwalcie. Eomer zapewne. To jest to ten Eomer. Dobra, mamy Nazgula.
They're attacking the slaughterhouse!
O, to szmaty, gdzie nas zaatakowali.
The attack troll is ready.
Tak, jakoś by tu ich może pod, pod, podburzyć trochę. Tak, o, w tę stronę uderzymy. Okej, jakoś to się tutaj i, idzie, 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 idzie. Okej, mamy... O fuck, mi, mamy jeszcze dwóch tych yy, budowniczych. Haradrimów, wow, Esterlingów może więcej. Dobra, trolle. Widzicie, jak mamy te bestie, to jakoś to idzie trochę lepiej. Fuck, tutaj nie ma nic. Musimy dosłać łuczników. Rzecznik Saurona to na hita padł. W filmie. Fuck, tych. A fuck. Trzeba zbudować tartak, bo nam zniszczyli. Możemy trochę przesunąć linię oporu. Tu na wzgórza.
Na łuczników. Wy na łuczników, wy na piechotę.
The attack troll is ready. Take your tools ready.
Och, trolle, trolle, jeszcze więcej trolli.
Just stay alert.
Więc wy tu.
Done with this one.
O, i wraca nasz bohater.
Soldiers! Ah, they're over here too!
Dawać mi ich tu.
This way.
Ty idziesz też na wzgórza. O, jak tutaj się katapultą szmaty
The attack troll is armored up.
przytegowały. O ja, bo ja mam te, tych pierścieni, że to jest aż za dużo. Haha, i barlogi mi ich teraz tam. Fuck, te katapulty nas tu rozwalają.
We must crush the West.
Barlog tutaj y, rozwalasz wszystko, co jest w twoim zasięgu. O, ich więcej trolli. O kurde, Nazgul mi zginął. Się zagapiłem. Ale go odbudujemy teraz. Hmm, widzicie, lepiej już mi to poszło niż e, poprzednio. Hach. Łajzy.
The lumber mills are being attacked. It's an attack!
Łoch, ale szczał. Dobra, rozwalaj to. Tu tego trolla. O kurde, nie mamy trolla, ale mamy tego. Tego drugiego mamy. Weź walnij jeszcze w to. Tak, i po tym trollu.
Get ready for fight. Men of the East, listen up. Soldiers, stay in formation.
Weźcie, rozwalajcie mi gospodarstwa.
Get busy. Destroy it.
Szkoda, że mi król Nazguli nie chce działać.
Attitude of yours.
Bo, by, bo byśmy mieli tutaj kawalerię chociaż jakąś.
Hit them! They're attacking!
Dawać tymi trollami.
Ah, they're over here too!
Rozwalcie to ścierwo. O. Dobra, uciekaj, byś się trochę...
Another building all finished up.
Żmija może jakiegoś uda nam się przywołać. Nie uda się nam. Hmm, pozostaje nam zbierać.
Be ready. Move your filth.
Idźcie. O kurczę, nie chcę tego, co wy? Patrol jakiś, czy co to jest? Tak, patrol.
Follow me. We fight for Mordor.
Idźcie gospodarstwo rozwalić. E, może doślemy tych łuczników tutaj estralingów.
Weaslings.
Żeby tak, o.
Move together. Advance. They're attacking.
Dobra, wycofaj się, bestio. Katapulty. Teraz em, wszystko, co się da zbudować. Och, jest, twierdza już poszła. Twierdza już poszła. Okej.
Soldiers, let's make use of this catapult. Overthrow them.
Dobra, wy już możecie atakować do bólu.
Is ready.
Ach, zwycięstwo, okej. Tak więc yy, to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejną część z Bitwy Śródziemie dwa i druga część z rozgrywki Mordorem. Tak więc zapraszam na kolejne części. Prawdopodobnie kolejny odcinek będzie już z mm, będzie już z goblinami, tak mi się wydaje. Mm. Tak więc trzymajcie się do następnego, czołem.